Nie uwierzycie, co się wydarzyło. Dobra, wyciągam pomału, ale powiem wam, no patrzcie, to są trzy torby normalnie. A ta jedna torba to jest jak dwie normalne. No to lecimy, co my tu mamy w temacie. Party salad, no to na grubą party. Proszę Państwa, jak to wygląda cenowo? No 3 funciaczki to kosztowało. Ale powiem wam, jestem przerażony, nie wiem, muszę się wam przyznać. O, to nie wiem, czy wiecie, co to jest. Ja nie wiedziałem, dopóki nie pracowałem w knajpie. To jest w ogóle jakieś takie badziewie, ale to jest cytrynowe. To nie wiem, czy to się je, czy do dekoracji, ale to jest taki smak ma cytrynowy jak cytryna, bardzo fajne. Zacne. Dobra, lecimy dalej z koksem, bo się ściemnia, jak to mówią. Druga party sałatka tu mamy. Dobrze, że to takie wielkie, wiecie, to zajęło tego miejsca. O, tu takie oczywiście zestawik warzywny. No to jest fajne, nawet ugotować, tak pochrupać, nie? Zamiast chipsów. Można trochę zadbać o dietkę. Tu mamy drugie. No, ale miałem wam powiedzieć, akurat te zamówienia robiłem po piwie, więc proponuję wam nigdy nie robić zamówień po alkoholu, bo to się, widzicie, to się skończy tym, co zaraz zauważycie, co wyląduje na tym blacie, jeżeli się ogólnie zmieści w ogóle, nie? Tu mamy oczywiście też takie fajne, tak jak wczoraj na pieczonkę, czy na zupkę jarzynową, ale to muszę wziąć, zamrozić, no bo już nie przerobię po prostu. Tu fajny taki, patrzcie, groszek z jakimś sosikiem, to może być zacne. Ciekaw jestem, czy trzeba to podgotować, czy coś, czy można tak sobie zarzucić. Podejrzewam, że zarzucę sobie tak, żeby spróbować. Co my tu mamy? Simply Salad jakaś z dressingiem. No fajna taka. Kurde, tylko wam powiem, żebym ja się tym wszystkim najadał, tymi sałatkami, to ja bym w ogóle nie musiał, wiecie, tego mięcha jeść, nie? A waga to podejrzewam, żeby mi leciała jak wściekła na dół. O, tu mamy w ogóle fajnie, bo to są takie papryczki czymś nadziewane. To może być zacne danie. Ciekawe danie, jak to cenowo wygląda? Dwojaka kosztowało, więc też szaleństwa nie ma. Ale wygląda ciekawie. Niekiedy takie, powiem wam, nie do końca drogie rzeczy smakują fajnie. Dobra, tu mamy drugą tą fasolkę. O, ten makaron jest świetny. Miałem już kiedyś ten makaronik. Wziąłem go na próbę raz, bo ogólnie to ja mam te swoje takie jakby smaki, wiecie. Po prostu nie to, że mam jakieś tam cudowne i wyuczone, rewelacyjne. No ale wydaje mnie się, że potrafię robić te pasty. Nie wiem, nikt tego nie oceniał. To jest najlepsze, patrzcie. Lemon.
Trawa cytrynowa, no nie, no nie jest jakaś szalona cena. Druga pasta. Ona jest w ogóle fajna, bo patrzcie, może nie wygląda tak specjalnie, ale ona jak się zagrzeje w mikrofalówce, to w ogóle tak puszcza ten ser, bo tu jest też tak ser i naprawdę fajnie smakuje. No tam źdźbło soli można do tego dodać, ale jest naprawdę dobra. Polecam to. Powiem, nie wiem jak to cenowo kosztuje, no 2,50. Powiem wam, że nawet być może bym to zakupił, gdybym tego nie miał za darmo. Dobra, plecak mamy zakończony. Ach, słabo mi, wiecie co, słabo mi po prostu. Ja nie wiem, naprawdę te zamówienie po piwach, to się człowiek tak zastanawia, czy na pewno ja to byłem u tej babki i mówię, ty jesteś pewna, że ja to wszystko pozamawiałem? Mówiła, że tak, więc ona była trzeźwa. Z nas dwóch akurat ona była trzeźwa. Uuu, tu ile marcheweczki będzie, proszę państwa, patrzcie, patrzcie. Kurde, już wyciągam po parę sztuk, bo... Ale ta jest fajna, tak sobie tylko ją troszkę do airfryerka wrzucić, albo nawet na surowo. I też zamiast chipsików można pochrupać, jakby powiedzieć, zdrową przekąskę. Pieczarek na pewno nie zamawiałem, bo wczoraj tyle mi dała tych pieczarek, że no nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło. Naprawdę coś tu jest chyba między nami, między mną i tą kobietą z komunikacją nie tak. Chyba musimy nad tym, powiem wam, popracować. Nie wiem, czy to ona, czy ja ma pracować, ale patrzcie, ile tu pieczarek jest, ludzie, masakra, po prostu no jest ostro. Co my tu mamy? Tu mamy te, to się nazywa, to jest dziki ten, dzikie brokuły. Nie wiem, czy ktoś widział, jak one wyglądają. Kiedyś nie wiedziałem w ogóle, co to jest. To jest takie, wiecie, ekskluzywne. Ekskluzywne badziewie, jak to się mówi. No, następna marchewka wjeżdża, ho, ho, ho. Ja się tak zastanawiam, czy tu przed domem może jakieś ze dwie świnie nie zacząć hodować. Co tu mamy? Uuu, tu mamy takie warzywka. Totalny miszmasz tutaj już. To już się chyba sama zupa zrobiła, sama z siebie, jak to się mówi. Tu następne. To jakiś taki, wiecie, makaronik czy ryżyk, dania chińskie. Dobra, następna jakaś marchewka wjeżdża. Uff, powiem wam, jestem spocony i lekko przerażony tymi ilościami, co tu się po prostu, co tu się porobiło. Już normalnie nie wiem, jak mam to kategoryzować tutaj wszystko. Co my tu mamy, proszę państwa? Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Wygląda jak jakieś robaczki. Nie wiem.
Totalnie nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Ale pewnie się przekona. Powiem wam, że lubię też brać takie cudaki. No żeby po prostu posmakować, co to jest, nie? Widzicie, że to jeszcze nie ma końca. Jeszcze jedna torba będzie, nie? A to, co to było, to był jakiś cheese. To jest chyba jakaś pasta kurczakowa. Nie mam wiedzy. O, one są dwie, France. Dobra, wezmę je tutaj gdzieś przestawię, żeby jakoś to zacząć. Ja pierdzielę, to ja nie wiem, wiecie co? To w ogóle nie wiem, co to jest. Co to w ogóle jest? Marchewka z jakimś czymś tam. No, widzę, że warzywa, ale nie wiem, dwie paczki są tego, nie wiem, co to w ogóle jest. I czy mi to jest po prostu... Czy mi to jest po prostu potrzebne? Nie, no ona, powiem wam, że ta klientka lekko, lekko przesadziła i delikatnie mnie to dzisiejsze zamówienie. Wiadomo, że to jest za darmo, ale ja się z tym nie uporam. To są za duże ilości. Zamrażarka lekko pęka w szwach już. Ja pierdzielę, no na pewno tego nie zamówiłem. Nie, ja muszę sprawdzić te zamówienia, no mi nieźle tutaj. Nieźle mi tu dokoptowała po prostu moja kochana koleżanka. Ja pierdzielę, nie no, powiem wam, że zaczyna to coraz, coraz słabiej wygląda. No jest następne te danie. Ta papryczka niby fajna. Dobra, mamy torbę dużą już zakończoną. Widzę, że pomału, pomału, jak to się mówi, jedziemy do brzegu. No następne pieczary, nie? Ja pierdzielę. O, lekko mi ręce opadają. Tu mamy taką, to jest taka fajna bułeczka. Ciabata, ale to jest taka niby na zakwasie, wiecie, to są takie droższe rzeczy. Co to w ogóle jest, ludzie święci? Jakieś ziemniaki, ćwiarteczki. Ja nie wiem, nie. Nie. Następny to, ja pierdzielę. Słabo mi się robi. Następne pieczary. Tu jeszcze sałatka, ja pierdzielę. Ta już, patrzcie, to już jednak jest taka jakaś koliander. No nie wiem, może ta góra jeszcze tak trochę się przypieprzam. Ja pierniczę, następny. No i oczywiście party salat jeszcze wbija.
Powiem wam, jak na początku to było entuzjastyczne, to w tym momencie zaczyna się to robić jakby lekko żenujące. To co to jest? Ja pierdzielę. Nie wiem, jakiś twarożek. Coś tam twarożek z jakimś czymś tam. Nie wiem, to najlepsze są. Najlepszy zestaw, patrzcie, na party idziecie. Kto to w ogóle kupuje? Ile to kosztuje? Patrzcie, no ogórek pokroili, nie wiem, kawałek ogórka z jakimś sosem i ile to kosztuje? Ja pierdzielę, funta 70, to jest jakieś 8 zł za takie badziewie. I oni na to znajdują frajerów? To jest normalnie niemożliwe. Ja pierdzielę, te papryczki już na grubo wjeżdżają, jeszcze dwie są. Ja pierdzielę, no dwie, muszę chyba korektę zrobić, <laughs> jeszcze są trzy. No i jakby tego było mało, niestety pieczarki jeszcze wjeżdżają. Ja pierdzielę. Nie, no ostro jest, ostro jest. Powiem wam, że ja chyba z tym uderzę jutro pod kościół. Może to kurde ksiądz to coś z tym zrobi, bo ja już na to nie mam naprawdę pojęcia. Przerasta mnie to przerastają mnie te ilości tego. Tu jeszcze to. Nie wiem, jak chcecie, to weźcie to skomentujcie, bo ja na to nie mam żadnego już komentarza. Co tu się po prostu nawyprawiało? Nie, nie ogarniam tematu. Pozdrawiam, no trzymajcie się. Nie wiem, do następnego nie wiem jak szybko, ale na pewno nie prędko, bo kto to ma przerobić? Na razie, trzymajcie się.